Samochód odpalił, już ma zrobione za jakieś 200 km. Właśnie mamy pierwszą wymianę oleju za sobą. Wymieniliśmy jeszcze krokowy, bo... A, poczekaj. Czy my opowiadaliśmy, co tam się stało? Opowiadaliśmy, dobra. Mieliśmy problem z krokowym, że nie potrafił utrzymać wolnych obrotów, więc został kupiony i wymieniony. Miał być nowy, ale widać tam w środku w nim nagar, więc nie jest nowy. Jeszcze nie odpaliliśmy go, więc zobaczymy, jak na nim chodził. I mamy jeden błąd, z którym walczymy od przepływki. Trzeba wymienić przepływkę jeszcze.
Tak, no bo czyszczenie przepływki ogólnie nic nie daje. Jeśli chodzi o krokowy, ten stary miał problem z przesłoną, że ta przesłona ogólnie rzecz biorąc nie otwierała się lub nie domykała w takim zakresie, jak powinno. I dlatego wymieniliśmy ten krokowy. Wrzuciliśmy go, zaraz go odpalimy. Jeśli chodzi tutaj o błąd przepływki, no to tam wywala problem z jakby napięciem. Ogólnie rzecz biorąc, przepływka sczytuje sobie wartość powietrza, bo tutaj nie ma map sensora, jest tylko map sensor i na tej podstawie on sobie robi mapę paliwa. Nie wiem, czemu ogólnie rzecz biorąc wywala ten błąd. Sprawdzaliśmy wtyczkę, wszystko jest ok, więc przepływka sama w sobie może zdechła. Odpalimy i zobaczymy.
Mimo że jakieś wartości pokazuje.
Tak, ona żyje, bo ogólnie rzecz biorąc pokazuje 8 kilo na postoju powietrza, że przepływa przez nią. Jeśli tę wartość dobrze wyskalowałem w nazewnictwie, no to ona żyje, na pewno żyje. Jeśli chodzi o olej, no to zrzucamy pierwszy raz olej z tego silnika i będzie widać w tym oleju,
Kilopaskali. Tu mamy magnesik neodymowy. Ja już nim...
on ma nawet taki kolor ładny, brokatowy.
No, o, przez jakieś 4 wymiany będzie taki kolor. Może tak
Tak, to jest efekt tego, że wszystko się dociera w tym silniku. Związane jest to z panewkami, pierścieniami i wszystkimi elementami, które mają za zadanie doszczelnić silnik.
wszystko, wałeczki jakieś, no.
Najważniejsze, żeby nie pływały tam nam kawałki blachy.
Takie stałe ciała. No powinniśmy to odstawić na kilka, na nie wiem, dzień i jutro zlać powoli, czy co jest na dnie. No ale jakby było coś dużego, to by nam się przyciągnęło. Nic tam się nie przyciąga. Wcześniej mieszałem tym patyczkiem i jest ok. No.
Pakujemy się teraz do auta, podłączymy kompa, żeby mu sprawdzić adaptacje paliwowe. Ogólnie wszystkie podzespoły związane z parametrami, takie jak sonda, przepływka i tak dalej, co to czyta, czy w ogóle to żyje, żeby wypuścić samochód do klienta.
Dobra, ja go odpalę, zobaczymy, jak z tą sondą.
No jest ok. Teraz jest ok. Rzeczywiście ten krokowy zadziałał. Czyli wystarczyło wymienić krokowy po to, żeby się pozbyć problemu falujących obrotów.
Ok, lecimy w drogę. Bierzemy się teraz za podłączenie auta pod kompa, żeby sprawdzić mu wszystkie adaptacje paliwowe, znaczy adaptacje paliwowe, sprawdzić wartości związane z sondami, czy one żyją i tak dalej. Chodzi o to, żeby sprawdzić ten samochód i oddać do klienta na takiej zasadzie, że wiemy, co oddajemy, a nie na zasadzie, dobra, zrobiliśmy remont i niech to sobie jakoś tam działa. To nie o to chodzi. Dlatego się podłączamy pod kompa, musimy nim trochę pojeździć. Sprawdzimy też na wyższych obrotach, jak on sobie działa. Po to ten laptop, nie będę grał tutaj w Need for Speeda, ani w Tomb Raidera. I to na razie tyle z mojej strony, jeśli chodzi o hakerowanie w tym samochodzie. Zaktualizuję mi Windowsa może. Coś chcę powiedzieć na temat remontu tego silnika? Oprócz tego, że <laughs> krwawo szedł. Nie wiem,
No fajnie, że 2.0.
jakiś klasyk typu 2.0, ale
I bardzo fajnie wyszedł, ale no, dało takie niespodziewane te.
no takie duże bonusy wyszły w tym silniku, taki kurde, nieprzewidziane.
Tak. No ja wkurzony jestem właśnie o to, że ten wałek. Kurczę, no w żadnym innym samochodzie tego nie sprawdzałem. Wałek jako całość wyciągam, wkładam i tyle.
No właśnie to jest efekt tego, że wychodzi się z założenia, że
To jest jedyna chyba rzecz, jakiej nie rozkręcaliśmy.
no tak, no też mi się tak wydaje.
To jest jedyna rzecz, naprawdę. Jedyna rzecz.
Też mi się tak wydaje, że no bo co tam więcej jeszcze może być w tym silniku?
Na jakieś tysiące śrubek, tysiące tych, to jest jedna rzecz.
To tylko tego nie sprawdzaliśmy. Ale założenie jest takie, że wiesz, no nie dotykasz tego, no bo wychodzi z założenia, że jeśli wygląda ten wariator na tak samo upieprzony nagarem olejowym jak wałek, no to jest złożony w fabryce i go nikt nie dotykał. No i to był błąd. Trzeba było go sprawdzić. Ogólnie jeśli chodzi o eksploatację tego silnika, no bo o, może to jest dość istotne, chociaż nie wiem, czy to nie następny odcinek, czy warto kupić 2.0. No bo wiele osób też pyta na grupie, czy lepiej kupić 1.6 czy 2.0. Ale to w sumie nie wiem, czy to jest dobry temat na ten odcinek, czy oddzielny. Ale dobra, może w sumie jak już zacząłem ten wątek, to powiemy w naszym odczuciu.
Co tu dużo mówić? Warto i tyle.
Warto, no jaka jest różnica? 1.6 ogólnie rzecz biorąc ma chyba ile tam, 105 koni, tak? Czy 110?
105 chyba, 115, 115, no.
115 jakoś tak. Ogólnie rzecz biorąc spalanie nie wiem, czy będzie jakoś drastycznie mniejsze. Obstawiam, że może to jest kwestia litra. Znaczy
Znaczy, jak może zejść niżej, ale pewnie w normalnej jeździe spali nawet więcej.
zamulając silnik i tak dalej. Ale głównie chodzi o to, że 1.6, znaczy inaczej, no samochód tego typu jak Hyundai moim zdaniem jest dość ciężki, no bo on waży prawie 1400 kg, tak? Z tego co pamiętam. Więc tak naprawdę 2.0 zapakowane tutaj ze zmiennymi fazami, które ma w serii 143, no to tak jest w sam raz. No nie wymagajmy od tego, żeby to była jakaś tam rakieta.
Teraz się rozłączę, więc tam nie szukaj.
Mhm, dobra. Nie wymagajmy, żeby to była jakaś tam rakieta, ale te 143 konie to myślę, że jest takie optymalne. To też chodzi o to, żeby to auto było w miarę bezpieczne przy wyprzedzaniu.
Dobra, idziemy zatankować świeżego paliwka, bo on jeszcze jeździ na tym starym, starym.
Tak, trzeba mu nawilżyć go świeżym paliwem i będziemy nagrywać zaraz dalej.
Odpinam cię.
Wracając do 2.0, no to w moim odczuciu, jeśli chodzi o wybór, czy kupić 1.6 czy 2.0, no to według mnie lepiej już jest iść w 2.0, bo eksploatacyjnie wyjdzie pewnie to samo na częściach. Fakt, że 1.6 jest trochę tańszy, ale ten samochód totalnie nie jedzie, no zależy kto czego oczekuje od tego auta. 2.0 jest akurat o tyle sympatyczne, że jest to dość powszechny silnik, bardzo prosty w budowie. W remoncie zależny jest od, znaczy koszta remontu zależne są od zakresu prac. Można zrobić remont za mniejszą kwotę i za mniejszą. Ale no nie wiem, te remonty za 1200 zł silników to nie wiem, na czym polegają. Szczerze mówiąc, tam pojawiały się czasem głosy na forum, że pan...
Słuchaj, za 1000 zł to nawet nikt ci nie wyjmie i nie włoży silnika.
No nie, no to bez szans. Jest remont.
Znaczy, okej, włożyć, wyjąć to tak, ale...
Ale to musi wyglądać tak, że tak, masz silnik na aucie, zdejmujesz głowicę, wyciągasz tłoki, zakładasz ewentualnie panewki korbowodowe, albo nawet nie wyciągasz.
Tak. Nie, no jak tłoki? Nawet tłoku nie wyciągasz. Samą głowicę.
Tylko no, jaki to jest remont tak naprawdę? No bo gdzieś tam piszą chłopy i dziewczęta na forum, że poszły do mechanika, pojechali do mechanika, mechanik zrobił generalny remont za 1200 zł. No to jest trochę niemożliwe, no nie wiem, no uszczelka pod głowicą, to rozumiem, 1200.
W samym szlifie zapłaciliśmy 2400.
Tak, no więc generowanie kosztów na tym silniku nie polega tylko na tym, że się go rozbiera i wymienia części, tylko jeszcze się go obrabia, no tutaj
W samym szlifie. Sama obróbka z wyważeniem.
No bo tak naprawdę jeśli chodzi o koszta, też ludzie pytają, ile kosztuje remont takiego silnika 2.0, no bo chyba wszyscy gdzieś tam mają, nie wiem, znaczy może nie wszyscy, ale większość ludzi gdzieś ma utarte w głowie, że można zrobić remont za, nie wiem, 1500, 2000 zł, no to nie bardzo jest to realne, no bo
Nie, to są ludzie, którzy nigdy nie próbowali sami nic zrobić.
zakładając nawet, że mamy podstawowy remont, gdzie nie trzeba szlifować wału, gdzie tuleje cylindrów są w miarę ok, nie trzeba ich dotykać, honować, szlifować i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, panie, łączcie, bo jestem ciekaw, jakie tam błędy są. No to chodźcie. No to się stresuje z kamery.
Jest?
Dawajcie, jakbyście pierwszy raz widzieli ten samochód.
Cześć. Pójdź. Powycina, zabluruje ci twarz.
Siema.
Mikołaj.
Dobra, poczekaj.
YouTube'em, leciutkim autem.
Mikołaj.
Cześć, Adam. Teraz w końcu się poznamy.
Siema. Mikołaj. I teraz wow. Wszyscy wow.
Jest git.
Dobra.
Jak nie mój.
Nie wiem, co powiedzieć.
Jest, może będzie jeździł.
Nie wiem, co powiedzieć w tym momencie. Może będzie jeździł, może nie.
Jeszcze, ale nie, tylko cofnij się 2 metry. Bo tutaj mam swoje rzeczy. Ja wyciągałem z tego samochodu.
Dobra, ostatnie szlify, które nam zostały. Dawaj kierownik.
Przepływomierz.
Nie, to tylko. To i to.
Nie.
Dobra, jesteśmy na oddaniu auta, przyjechał Adam, właściciel. Adam jeszcze nie żałuje, więc jest fajnie, jak jeszcze nie żałuje.
Cześć wam.
Jest nawet miło. Testujemy sobie na razie samochód z tego względu, że musieliśmy wymienić przepływkę, pomimo tego, że ona żyła, to żyła własnym życiem i to był problem. Wypadała nam czekana. Teraz zmieniliśmy przepływkę na taką, która jest oryginalna. Z tego co widzę, ona pokazuje wartości, więc żyje. Ale trzeba będzie sobie trochę na niej pojeździć i zobaczyć, jak ona sobie będzie sczytywała wartości. Tak na pierwszy rzut oka to jest ok.
A na drugi rzut oka nawet z czterema osobami na pokładzie jest o wiele lepiej niż było.
No właśnie, no bo jakie są twoje odczucia? Bo z tego co ja kojarzę, to ten samochód jak przyjechał do Sygi, ja tam wsiadłem, mówię, dobra, to można odpalać. A on tak za bardzo się nie zbierał, spalał dość mocno chyba olej.
No. Bardzo mocno, bo przez jakieś 800 km dolałem ponad 3 litry.
O!
Więc na pewno będzie różnica, cokolwiek by tu nie było zrobione.
Przynajmniej w kwestii spalania oleju.
Tak, <laughs> cokolwiek.
Jeżdża mocno.
No i na pewno lepiej się ma, o wiele lepiej się zbiera na gaz, może tak.
Reakcja na pedał, wulgarnie mówiąc.
Pedał, tylko to trzeba wyciąć.
Więc musiał to wypikać, tak. Także pedał lepiej reaguje.
No i przy 2-3 tysiącach obrotów nie ma takiego wstrzymania tych obrotów tak naprawdę, bo zatrzymywał się na 2,5 tysiąca niewiadomych przyczyn, może sprzęgło, może cokolwiek innego, a teraz leci cały czas do góry.
Znaczy wiesz co, on miał problem ze sprzęgłem, dlatego że to sprzęgło już było na wykończeniu. Zresztą my robiliśmy to sprzęgło i rzeczywiście jest dość duża różnica.
Mhm.
Też nim jeździłem po dotarciu, jak już Bartek go dotarł wstępnie. Nie no, całkowicie inny obraz auta. Ja nie mówię, że zrobiliśmy z tego Ferrari, czy to już jest gotowe na tor F1, bo to nie tędy droga.
Ale jest naprawdę duża różnica w przyspieszeniu. Wtedy głównie sam jeździłem autem, więc mam porównania, jak jeździłem sam i nie miało to auto tak naprawdę mocy. A przy czterech osobach zbiera się lepiej niż ja kiedyś tam jeździłem.
No to ja się boję trochę o twoje życie, jak ty sam wsiądziesz, to stary, zgłupiejesz pewnie. Polisa na życie, co mają.
A jakoś nie schudłem od tamtego czasu, więc będę miał porównanie.
Na razie w tym, powiedzmy jeszcze w procesie docierania mamy 531 km. Tak fajnie by go było do 1000 km głaskać bardziej niż gdzieś tam katować.
Mhm.
Potem po 1000 no to już myślę,
To akurat dojadę do Poznania i będzie dotarty.
to jutro możesz ogień na półki robić. Znaczy do 3,5 tak mniej więcej na razie, 3, 4 ewentualnie.
Tak.
Fajnie właśnie było tak, żebyś nie jeździł jakichś tam długich odcinków ze stałymi obrotami, no bo to jest jakby trochę negatywnym, znaczy to jest zły sposób na docieranie silników, chociaż jest milion teorii, każdy ma swoją i tak dalej.
Przy docieraniu, no. Tak.
Ja docierałem swój silnik w takich interwałach raczej jakoś mu tam na zdrowie wyszło. Myślę, że tutaj raczej też ta technika raczej się sprawdzi. Ale no 500 km to już powiedzmy jest takie dość mocne w takim dotarciu.
Mhm.
Nie wiem, czy Bartek ci mówił, ale tam pierwsze 3-4 wymiany to będzie brokatowo, jeśli chodzi o olej. I to jest standard. No jeszcze z gazem będziesz musiał do gazownika, tylko gazownik będzie musiał ci pewnie zrobić mapę na nowo, bo tam były rozjechane też korekty, jak my go dorwaliśmy nawet przed remontem.
Mhm.
On tam wywalał czekany i tak dalej.
Tak, tak. Po kilkudziesięciu czy kilkuset kilometrach trzeba <clears throat> było włączyć diagnostykę i skasować błędy, żeby żółto nie było. Ale dlatego tak czy inaczej będę wracał na benzynę, a po serwisie gazu wtedy będzie można to normalnie włączyć.
Znaczy jemu akurat to jeżdżenie na benzynie wyjdzie na zdrowie, bo on sobie teraz bierze mapę benzyny, a na podstawie mapy benzyny on będzie robił sobie korekcję do gazu, jak tam gaz.
Tak, tak. Dokładnie.
Nie wiem, czy ten twój gaz się łączy z OBD. Czy to jest tylko na zasadzie, nie wiem do końca. To jest polski gaz?
Nie, to holenderski.
No właśnie, mówię holenderski gaz.
To jest Prince.
Na holenderskim gazie. Dobra, czekaj, jeszcze tu. Znowu się trochę...
A klima nie, bo klima nie jest chyba nie nabita.
Dobra.
Nie, bo Bartek chyba jeszcze nie nabił klimy.
Coś tam mówił, ale chciałem tylko, że nie będzie działać, mówisz?
Nie, na pewno nie ma odcinnika.
Czekaj, pa. Dobra. No, tak musi starczyć.
Pozostaje nam tylko nadzieja. Ewentualnie suchy rękaw.
Dobra. Czyli twierdzisz, że przepływka będzie działać.
Wiesz co, no wszystko na to wskazuje, no bo ogólnie rzecz biorąc te błędy idą w tym kierunku.
Mhm.
Znaczy, wiesz co, największy problem w tym samochodzie jest taki, że ja swoim komputerem nie mogę podejrzeć mu korekt, krótkich i długich, żeby cokolwiek więcej gdzieś tutaj stwierdzić. Nie wiem czemu. Ze wszystkimi Hyundaiami na tym kompie się łączyłem, nawet przywiozłem innego kompa takiego pod laptop, żeby wyglądał mega profesjonalnie.
Mhm.
I tam ogólnie rzecz biorąc w tym chińskim Delphi nie było w ogóle Hyundai'a 2.0, więc to mnie zniszczyło, bo nic nie wyczytałem. Ale nie wiem, dlaczego tutaj nie mogę wyczytać z niego korekt długich i krótkich. Ogólnie bardziej się opieram na wykresach sond niż na samych korektach.
No, no.
Te wykresy sond są spoko, no bo ogólnie rzecz biorąc sinusoida tak czy inaczej tam powstaje na jednej i drugiej sondzie.
Mhm.
One się nie zawieszają non stop na...
W jednym miejscu.
Tak.
One nie są linią, może tak.
Tak. Sorry, sobie coś potrzebuję.
Dobra. Serio.
Nawet z czterema osobami na pokładzie.
Wiesz co, jeśli chodzi o ten silnik, on ogólnie rzecz biorąc był, przynajmniej jeśli chodzi o tuleje i pierścienie, one były już na tyle zużyte, że jak się kręciło tym silnikiem, to on nie miał za bardzo oporów.
No.
On miał nawet, jak go zakręciłeś mocniej, wytracanie siły bezwładności układu korbowo-tłokowego, jak on się poruszał ruchem posuwisto-zwrotnym, obróbkę, wrzucenie pierścieni i tak dalej, no to on rzeczywiście chodzi z dużym oporem i zwiększa mu się pewnie też trochę kompresja przez to.
Mhm. Mhm.
No ale no, przynajmniej przypomina tą taką seryjną moc, jak w Hyundai'em występuje. Ja nie mówię, że tutaj te remonty nie wiadomo co zrobiły. Najczęściej remonty silników gdzieś tam przywracają tą seryjną moc. No ale to jeszcze jest zależne od katalizatorów i tak dalej, tak?
Tak.
Jak tam katalizatory wyglądają, układ paliwowy, czy na przykład pompa daje jeszcze radę paliwa i tak dalej, wtryski, ale no pierwsze odczucie, no przynajmniej moje jest takie, że jak jeździłem tym samochodem, chociaż tak jak mówię, no nie było możliwości gdzieś tego tam spałować i tak dalej, to raczej się zbiera normalnie jak 2.0.
Mhm. Myślę, że to co mówił Bartek przez telefon, że po jakimś czasie przyjadę do was, żebyście zobaczyli to auto, coś tam takiego mówił, żeby przyjechać na przegląd, o może tak.
Znaczy fajnie by było, jakbyś do nas gdzieś tam wpadł za jakiś czas, to nie mówię, że wiesz, że musisz na kolejną wymianę oleju. Kolejną wymianę oleju możesz tam sobie oczywiście działać we własnym zakresie, ale fajnie byłoby go tam obejrzeć po jakimś czasie, czy przede wszystkim, nie ma jakichś tam wycieków. Oczywiście nigdy tego nie przewidujemy, ale musimy sobie wszystko tam sprawdzić i tak dalej, no bo silnik był rozbierany do zera. Więc musimy sobie przyjrzeć, jak on sobie tam wygląda, podłączyć na komp, ale ja muszę mieć innego kompa, żeby mu sprawdzić korektę, no bo tak naprawdę bez korekt ja się opieram głównie na sondach i ewentualnie patrzę, czy przepływka żyje. No przepływka żyje. Twoja co prawda też dawała wskazywania, że ona żyje i cały czas coś tam pokazywała, ale finalnie wywalała błąd. Dziwny jest ten błąd, no bo tak jak mówię, no ciężko go trochę diagnozować bez korekt, ale raczej wszystkie znaki na ziemi wskazują, że to jest kwestia przepływki. No zresztą Bartek dzisiaj też był w Toma Racing, pytał chłopaków, chłopaki też podłączali pod kompa. Komp Toma Racing też nie widział korekt, nie dało rady podejrzeć.
Mhm.
Ale też obstawiał, że to jest kwestia przepływki i stąd się to bierze wszystko. Więc trzeba będzie go obserwować. No jeśli ewentualnie jakiś tam czek się zaświeci, no to trzeba podłączyć pod kompa i zobaczyć, czy to znowu jest to samo.
Dobra. To po prostu był błąd sondy, tak? Że...
Znaczy to był... Nie, to nie był błąd sondy, to był błąd przepływki związany z przepływką.
O, dobra.
Z tego co kojarzę. Znaczy nie, już nie pamiętam co on tam po co, bo szczerze mówiąc ja dzisiaj byłem w biegu w robocie i tylko coś tam przejrzałem, ale mniej więcej nie sprawdzałem do końca, czy to jest błąd sondy, czy przepływki.
Mhm.
Coś wspominał, że świadczy o przepływce. Wcześniejszy błąd, który był rzeczywiście związany stricte z przepływką. Teraz zobaczymy, czy coś mu tam wyskoczyło, bo jeszcze przyjechaliśmy jakiś tam mniejszy kawałek, co prawda nie jest to jakaś mega trasa. Czekanie nie zaświeciło, ale może już w kompie coś siedzi. Przepalenie żarówki od check engine'a pomogło. Super, cieszę się.
Bo zamalowali je nie widać.
Tak jest, klient zadowolony, mechanik tym bardziej, więc zbędna kontrolka.
Miało nie świecić, to nie świeci.
Dokładnie. Kuje w oko. Emocji z tych zjazdy obcinało dużo, to check engine jak świeci, to od razu samochód wolniej niby jedzie, gorzej.
Ale to jest ogólnie auto z Niemiec, no nie?
No, bodajże tak, przynajmniej takie były faktury.
Aha. Ale ogólnie jakoś tam długo masz ten samochód?
Półtora roku?
Dużo w nim jakoś tam inwestowałeś i tak dalej?
Dużo.
Aha, on się nawet przy nim kręcił i nawet ktoś tam coś serwisował w tym samochodzie.
No, to na pewno ja, szczerze mówiąc.
Jak na Hyundai nie jest jakiś tam strasznie przegniły, chociaż no zagoliznęło oczywiście, jak każdego, ale nie.
No tu ta, zwłaszcza progi. Jak nie wiem, jakoś w październiku odkryłem nadkola, to już wiedziałem dlaczego.
A to nie, to najgorsze odkrycie świata, jakie można być, wiesz. Nie wiem, można odkryć, że ma się pochodzenie, nie wiem, żydowskie na przykład, jeśli kogoś to boli. Albo nie wiem, że jest się homoseksualistą, można to odkryć, ale nie progi w Hyundai. To jest najgorsze, co może być. Nie, bo rzeczywiście tak jak popatrzyliśmy na ten samochód, no to tam... Nie, no ma teraz sens. No, ten remont silnika nie jest robiony na takiej zasadzie, że za 3 lata trzeba będzie szukać budy pod ten silnik, no bo prawdopodobnie ten silnik przeżyje już tą budę. Takie jest założenie.
No też tak, tak właśnie, też tak myślę po prostu.
Ale nie, no ogólnie jakoś tam serwisowany był ten samochód i rzeczywiście w takim przyzwoitym stanie. No raczej rzadko.
No cały dół zabezpieczyłem, wszystkie, sam to wszystko robiłem tak naprawdę. Wszystko, co przy nim było robione, no z wyjątkiem geometrii kół, to tak naprawdę ja sam robiłem. To dużo rzeczy było <laughs> robione naprawdę. No z wyjątkiem, no teraz chciałem powiedzieć, że jak sprzęgło nie było ruszane, to w sumie tylko sprzęgło zostało do wymiany, ale było ruszane, no więc tylnego zawieszenia tego jeszcze nie ruszałem i dachu.
Tylko wiesz co, dobrze, jakbyś sobie podjechał na zbieżność.
Tak, i tak pojadę, no.
Po tym jak my grzebaliśmy przy półosi.
Mhm.
Zresztą nie wiem, czy czułeś przed chwilą, jak jechaliśmy, on ma delikatne tak jakby bicie. Przynajmniej na karoserii było delikatne czuć.
No właśnie chciałem, znaczy nie wiem, czy to od tego, ale chciałem spytać, że jakieś takie płukanie jest, nie wiem, czy to od tego.
Takie stukanie, tyk, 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 coś takiego.
Tak.
Nie jest to słyszalne, ale jest to wyczuwane. Przynajmniej ja czuję stopami.
W stopach, tak, no.
Nie wiem, wcześniej tego nie czułem, ale prawdopodobnie jest to kwestia tego, że my składaliśmy po prostu półosie, wrzuciliśmy, trzeba by zrobić geometrię, od tego zacząć. W zawieszeniu nic tam raczej nie grzebaliśmy więcej. Po prostu patrzyliśmy z tą półosią, która totalnie się zespawała rdzą w zwrotnicy. Ale no...
A którą półosią?
Od strony kierowcy ona była do wymiany, bo tam się przegub rozpadł i ją wymienialiśmy. Nie wiem, czy ci Bartek mówił.
A to wewnętrznej, tak?
Tak.
No,
Jakby był zewnętrzny, to jeszcze pół biedy, bo one są dostępne.
no właśnie zewnętrzny wymieniałem.
A wewnętrzny niestety dead. Wewnętrzne są nie do dostania i to jest największy problem. Ale możemy jeszcze podjechać na kanał, go przejrzeć, zobaczyć tam, czy nic się nie luzuje i tak dalej, żebyście nie mieli sytuacji, że 20 km dalej, a tam <laughs> coś odpadło.
No i Tak.
Przekazujemy kluczyki.
Proszę. <laughs> Krzysiu. Nie no, dajemy już kluczyki właścicielowi. Kończymy w epicki sposób.
Tak.
Krzysiu to wymyślił. <laughs> Takie zakończenie.
To dziękuję panowie.
Dobra, dzięki.
O.
Oby jeździł, oby się nie zepsuł.
Sama.
A jak żeby się zepsuł, to nie tu.
Będzie chodzić.
Oby dojechał.
No, do bramy. I się.
Dobra.
No, daj znać tylko, czy bicia nie było, bo jeszcze nie nagrywaliśmy tego. Teraz sąsiad się zgodził wyważyć koła. To tak, aby taką wisienkę na torcie postawić. Bo tam delikatne wibracje były.
Tak, przy 80 na godzinach było czuć na stopach takie delikatne drgania i to takie podnoszenie.
No, więc daj znać, czy się tam coś poprawiło.
No i czeken nie wyskoczy i inne tam jakieś straszne rzeczy.
Jak nie wyskoczy, to będzie dobrze.
I liczymy na wizytę jakąś tam za jakiś czas.
To na pikniku się
Nie?
No.
spotkamy, jak będzie ciepło.
Ale wtedy już przy alkoholu.
Chyba co się zepsuje, to
Przy etanolu już wtedy.
Przy etanolu i jak będzie ciepło, bo klimatyzację trzeba nabić.
etanolu.
Tak. Dobrze.
To jak do nabicia klimatyzacji. Dobra,
Mhm.
Dobra, tymczasem.
dziękujemy wszystkim. Pa.